A do mnie tutaj. I tutaj. Kurczę, bo ja nie mam tego Wałęsy z tyłu. Tutaj. Poprosimy, tak jest. Super. O, momencik. A jeszcze tutaj w moją stronę.
A ja chciałbym przywitać honorowych gości dzisiejszej prapremiery. Witamy panią prezydentową Danutę Wałęsę. Witam przede wszystkim uczestników tamtych dni, którzy są dzisiaj z nami na sali. Witam wszystkich państwa.
Jest rzeczą niezwykłą, aby w życiu jednego pokolenia dokonać w sposób pokojowy zmiany czegoś, z czego, co nie mogło się zmienić, co wbrew logice miało trwać jeszcze wiele, wiele lat. Jest coś niezwykłego, że ci, którzy dokonali tego, tej zmiany, odegrali rolę historyczną przekraczającą granice miasta, granice kraju i kontynentu. Jest rzeczą niespotykaną, że całe miasto zagrało w wielkim filmie z happy endem. Wbrew dotychczasowej tradycji narodowej nie zakończyło się to klęską, nie zakończyło się rozlewem krwi, nie zakończyło się kolejnymi mogiłami, cmentarzami i pomnikami. Zakończyło się z happy endem, ze szczęściem, z radością. Po filmie Człowiek z marmuru, Człowiek z żelaza jest człowiek z nadziei. Jeden z nas, nikomu nieznany, a później staje się ikoną współczesnego świata obok Mandeli, Gandhiego, a ruch, który tu się narodził, niedaleko tego miejsca, w Stoczni Gdańskiej imienia Lenina, staje się ruchem, największym ruchem, najliczniejszym w nowożytnej historii Europy i świata. Jesteśmy wszyscy dumni i wzruszeni, że Andrzej Wajda Osoba, która na sobie niesie przecież już ciężar wielu lat twórczości artystycznej, no i nie może być dzisiaj z nami, o czym za chwilę w liście specjalnym do nas przemówi, że przybliży, przybliżył nam te dzieje. Ale sądzę, że najważniejsze jest to, że przybliżył te dzieje nie nam, którzy byliśmy świadkami i też uczestnikami tamtych wydarzeń, ale naszym dzieciom, wnukom i prawnukom. Wszystkim wam bardzo dziękuję. Chciałem na końcu bardzo podziękować gdańskim firmom, Enerdze, na ręce pana prezesa Bielińskiego. Dzisiaj to jest triumf. Ten triumf będzie szedł przez Polskę i przez świat. Ale kiedy trzeba było wyłożyć pieniądze na film, jak zawsze to bywa w życiu, nie było wielu chętnych. Panie prezesie Bieliński, bardzo dziękuję, że pan podjął odważną decyzję i że firma gdańska, koncern energetyczny Energa, tak odważnie wsparła to wielkie narodowe dzieło. Bardzo dziękuję panu. Dziękuję, dziękuję też gdańszczanom, bo również i budżet miasta Gdańska wsparł ten film, a więc podziękowania dla pań i panów radnych miasta Gdańska i wszystkich was, podatników miasta Gdańska. I dziękuję firmie S O R Neptun Gdańsk, która również wsparła produkcję tego filmu. Niech żyje Gdańsk, niech żyje Lech Wałęsa, niech żyje Solidarność.
Szanowni Państwo, gdy pojawiła się szansa wesprzeć film, nie wahaliśmy się ani chwili. Gdańska firma, wielki gdańszczanin, wielka hi- historia, która działa się tuż obok i której wszyscy chyba tutaj zawdzięczamy bardzo wiele. Ja nie wiem, czy za kilka czy kilkadziesiąt lat firma Energa będzie istniała, ale film pozostanie i dlatego cieszę się.
Ja niestety nie jestem gdańszczaninem, ale chciałem przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować Państwu na widowni, bo tu jest wiele wspaniałych osób, którym zawdzięczamy to, że ten film powstał, że jesteśmy w takiej sytuacji, jak jesteśmy, że jest tak Gdańsk piękny od przylotu samolotem poprzez przez miasto, po którym dzisiaj chodziłem. I to jest zasługa tego okresu, czyli okresu Solidarności, a symbolem na świecie jest Lech Wałęsa tego sukcesu Polski. To jest niesamowita rzecz, która nam się zdarzyła w Wenecji, był pan prezydent świadkiem, że ten film został tak owacyjnie przyjęty i nam, Polakom, zrobiło się dobrze. To było jakieś niesamowite przeżycie. I ten film jest symbolem sukcesu Polski, nie tylko sukcesu Lecha Wałęsy, który przeprowadził nas przez ten trudny okres w historii. Ja chciałem bardzo podziękować jeszcze raz prezydentowi Pawłowi Adamowiczowi, ponieważ jego empatia dla nas, dla tematu, dla filmu, miłość do Gdańska doprowadziła do tego, że ten film w ogóle powstał. To jest naprawdę wielka zasługa jednego człowieka, który przechylił szalę na rzecz robimy czy nie robimy ten film. Także jeszcze raz bardzo dziękuję.
Chcę bardzo podziękować gdańszczanom, takim, którzy wzięli udział w tym filmie. Za chwilę Państwo ich zobaczycie. Oni przez sześć miesięcy, wielu z nich, zupełnie w czynie społecznym zapuściło włosy, wąsy i y, statystowali w tym filmie, w większości społecznie. Także to jest wspaniały gest Gdańszczan i tak dla nas to było też taki rodzaj poczucia poparcia, dlatego że no to nie jest łatwo przez pół roku dzisiaj zapuścić włosy i wąsy i, i stać się fizycznie osobami z tamtych lat. Także dziękuję bardzo Gdańszczanom, którzy wzięli udział w tym filmie. No a na koniec to jest jakaś bardzo szczególna chwila dla mnie, dla producenta, dla nas, dla, dla twórców, dla ekipy, ponieważ to jest prawdziwa prapremiera. Państwo po raz pierwszy zobaczycie ten film w Polsce, nikt tego filmu nie widział. Jest to wspaniałe miejsce, jedyne w swoim rodzaju, kolebka Solidarności, miasto wolności, Gdańsk. Także ja jestem szczęśliwy. Chciałem tylko powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że film został z ramienia polskiej kinematografii wytypowany jako polski kandydat do Oscara. ósmego października odbędzie się projekcja w Kongresie Amerykańskim, prawdopodobnie w obecności prezydenta Obamy. Mamy zaproszenie na dziewięćdziesiąt parę festiwali dotychczas. Sprzedaliśmy ten film do czterdziestu paru krajów. Mnie się wydaje, że film Wałęsa, Człowiek z nadziei jest już na świecie uznany jako film potrzebny, niezwykły i, i ważny. I bardzo, na bardzo wysokim poziomie artystycznym. No teraz czeka nas reakcja Polski, bardzo jesteśmy ciekawi, ale ja mam nadzieję, że Państwu się ten film bardzo spodoba.
Proszę Państwa, już za chwilę ich dokonania zobaczycie tutaj na wielkim ekranie, ale zanim to nastąpi, ja chciałbym Państwu przedstawić tę część ekipy, która dzisiaj jest z nami w Gdańsku. Zapraszam na scenę producenta artystycznego panią Ewę Brodzką, scenarzystę filmu pana Janusza Głowackiego, odtwarzającego w filmie rolę Majchrzaka Cezarego Kosińskiego, bardzo panią Marię Rosaria Omaggio, która zagrała w filmie e, Orianę Fallaci, oczywiście, jak się domyślacie. No i zapraszam Agnieszkę Grochowską, filmową Danutę Wałęsę. Robert Więckiewicz, filmowy Lech Wałęsa.
Dobry wieczór. Pan Andrzej Wajda wyraził życzenie, żebym przeczytał list yy, od niego skierowany do, do państwa.
Szanowny, drogi panie prezydencie miasta Gdańsk, drodzy przyjaciele, żałuję bardzo, że dzisiejszego wieczora nie będę razem z wami, ale stan mego zdrowia zatrzymuje mnie w Warszawie pod okiem moich lekarzy. Pozwólcie, że nim powiem słowo o filmie, pozdrowię Gdańsk, miasto wolności. To tutaj przyprowadziło mnie zakończenie filmu Człowiek z marmuru. To tutaj rozegrała się w stoczni w mieście Gdańsk akcja Człowieka z żelaza. I tu ponownie przywiódł mnie do wolnego Gdańska film o Lechu Wałęsie. Jeśli zapytacie dlaczego, każdy z, mies- z, mieszk- z mieszkańców Gdańska odpowie wam, bo tu wieje wiatr od morza, wiatr wolności. Nie mogłem nie wrócić jeszcze raz tu właśnie, aby dokończyć moją filmową trylogię, która zaczyna się od historii biednego chłopca z zapadłej podkrakowskiej wsi, człowieka z marmuru, aby zakończyć się opowieścią o przywódcy strajku w gdańskiej stoczni, człowieka z nadziei, który wielomilionowy ruch Solidarności doprowadził do zwycięstwa i do wolnej Polski. Chciałbym, drodzy przyjaciele, aby dzisiejszego wieczoru powróciły przed waszymi oczami obrazy tamtych lat i pokazały zwycięstwa gdańskich stoczniowców i ich przywódcy Lecha Wałęsy. Wasz od pierwszego spotkania w strajkującej stoczni w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Andrzej Wajda.
Proszę Państwa, ja korzystając z faktu, że jestem Marcinem Prokopem dzisiejszej uroczystości, chciałem zadać prezydenckiej parze kilka pytań. Robert? Tak. Podczas festiwalu w Wenecji spotkałeś się z panem Lechem Wałęsą. Powiedz, jak, powiedz Państwu, jak to jest stanąć twarzą w twarz z człowiekiem, którego się grało w filmie?
O. Stanąć twarzą w twarz było już o, wie, o wiele łatwiej niż to, co wcześniej miało miejsce, dlatego że rzeczywiście um, w trakcie projekcji uświadomiłem sobie, że dwa miejsc, trzy miejsca dalej obok mnie siedziała Agnieszka Grochowska, obok Agnieszki Grochowskiej siedziała pani prezydentowa Danuta Wałęsa i obok pani prezydentowej siedział pan prezydent Lech Wałęsa. I w pewnym momencie, po dziesięciu minutach mniej więcej projekcji, yy, uświadomiłem sobie ten fakt, że siedzę w kinie, yy, patrzę na siebie grającego Wałęsę, a obok siedzi Wałęsa patrzący na mnie grającego jego.
Bardzo się dziwnie poczułem. E, ale po chwili pomyślałem sobie, że jak dziwnie musi się czuć Lech Wałęsa. Bo ja jestem trochę przyzwyczajony, bo pa parę ról zagrałem różnych w życiu, a tutaj coś takiego, więc to była bardzo, to była bardzo osobliwa sytuacja rzeczywiście, ale później skorzystałem z chwili nieuwagi i po wyjściu, po tym wielkim aplauzie, po wyjściu z tej sali projekcyjnej e, zauważyłem, że pan prezydent jest przez sekundę sam. Więc skorzystałem z tej okazji. Nie mogłem sobie tego darować. Mm, no i wtedy już było bardzo miło. Tak, nie, było bardzo miło. Było bardzo miło. Ja wiem, dlaczego się śmiejecie. Ja wiem, dlaczego się śmiejecie. Wszyscy wiemy, dlaczego się śmiejecie. Ale naprawdę to była krótka rozmowa, ale to była taka rozmowa, która zostanie, która zostanie mi na całe życie. Pan prezydent powiedział coś, oczywiście czego wam nie powiem, bo to będzie, to jest moja e, wielka tajemnica. Ale spotkanie było urocze. Urocze, co więcej, wcześniej jeszcze na takim koktajlu przed premierą, e, kiedy po raz pierwszy miałem podejść do pary prezydenckiej, oczywiście nogi się pode mną ugięły, ale popatrzyłem w kierunku, gdzie stała para prezydencka i zauważyła mnie pani Danuta i zrobiła tak coś takiego. I to mnie ośmieliło. Okazało się, że, że to są fantastyczni ludzie, którzy nie mają kolców i nie gryzą. E, tak zapamiętam e, ten, ten dzień i ten wieczór i nie zapomnę właściwie do końca życia, tak mogę powiedzieć.
Agnieszko, Agnieszko, podczas pracy na planie no miałaś pod opieką sporą gromadkę dzieci. Powiedz, jak dawałaś radę?
Ja się tylko zastanawiam, co ja potem zagrałam, żeby wyjść z roli pani Danuty. Ale nie, na razie mi nic nie przychodzi do głowy. E, wspaniale, dzieci było bardzo wiele, bo dzieci było dwadzieścioro kilka, e, ponieważ one się zmieniały i dosyć faktycznie trudnością było to, żeby zapamiętać, że Jarek ma na imię Karol, a Sławek Wiktor i tak dalej, i tak dalej. Także to było faktycznie dosyć, dosyć skomplikowane, ale, ale dzieci były urocze, robiły co chciały, a ja właściwie chyba uwielbiam sytuacje spontaniczne i takie, które się wydarzają tu i teraz. W związku z tym właściwie miałam to cały czas.
Lech Wałęsa się w ogóle do scenariusza nie mieszał, nic a nic. Ja spotkałem go na jego urodzinach raz i powiedziałem, nazywam się Janusz Głowacki, na co on powiedział, napisałem scenariusz. Na co on powiedział, że jest strasznie dużo niesprawiedliwości na świecie i że trzeba walczyć o poprawienie warunków pracy ludzi wszędzie. Ja powiedziałem, a czy pan prezydent zechciał przeczytać scenariusz? Na co on powiedział, że, że ten Ta świnia, którą tutaj upieczono, to jest o wiele za miękka, bo on lubi takie twardo upieczone, takie, żeby było jak podesze. To sobie zapamiętałem i to chodzi, to by było tyle, jeżeli chodzi o wskazówki, jakie, jakie otrzymałem. Myślę, że Lech Wałęsa miał szczęście, że Andrzej Wajda wziął się za ten film. Andrzej Wajda miał wielkie szczęście, że Lecha Wałęsa zagrał Więckiewicz, a pani prezydentowa miała wielkie szczęście, że Agnieszka to zagrała rzeczywiście kapitalnie. A ja robiłem co mogłem, starałem się, żeby jakby człowieczeństwo prezydenta wyszło jak najbardziej, żeby to była taka historia, w której patos miesza się z groteską, bo tak jest zawsze w życiu, że śmieszność chodzi pod rękę z powagą, ironia z patosem i tak próbowałem to napisać. Moim zdaniem chwilami to wyszło całkiem dobrze. Pozdrawiam, dziękuję.
Dobry wieczór. Wcielając się w rolę Oriany Fallaci, mojej e, ulubionej pisarki, w dodatku reżyserowanej przez Andrzeja Wajdę, mistrza światowego kina, a przede wszystkim wspaniałego człowieka. Czułam się podwójnie wzruszona. Było to dla mnie naprawdę niezapomniane przeżycie. Dziękuję, mistrzu.
Brawo.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję Polsko.
Ja jeszcze tylko chciałem dodać, to jest w ogóle, to jest poza protokołem. Otóż y, chciałem dodać, że on tutaj taki skromny, skromny, a on tam też zagrał w tym filmie. Zaraz państwo zobaczycie, jak on zagrał w tym filmie.
Dzięki. Dziękuję państwu pięknie.